Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Bawaria Motors T V. Dzisiaj gościmy na drugim turystycznym rajdzie mini. Zapraszam Was do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Cześć, witam wszystkich z drugiego turystycznego rajdu mini, który tym razem odbywa się w przepięknej scenerii polskich Beskidów, dokładnie z Istebnej, która była naszym głównym punktem. Jako Bawaria Motors bardzo chętnie uczestniczymy w takich imprezach, które ściągają i łączą społeczności zarówno tych klasycznych, starych mini, jak i właśnie tych nowoczesnych samochodów, które my, które my sprzedajemy, które my tutaj też prezentujemy. Wybieramy te samochody nie tylko ze względu na ich parametry, ale właśnie na to, że to są samochody, które łączą ludzie, ludzi pozytywnie zakręconych, ludzie, którzy kupują te samochody i chcą się nimi pokazać, dlatego, bo te samochody są oryginalne, są ciekawe i właśnie można sobie bardzo mocno i bardzo ciekawie zindywidualizować. Tutaj na zlocie to było widać najlepiej.
Austin Mini, osiemdziesiąty siódmy rok, pojemność tysiąc. Samochód, który rozebrałem do najdrobniejszej śrubki. sześć lat mi to zajęło, żeby go na nowo poskładać. Mam nadzieję, że lepiej jak w fabryce. Dałem, wsadziłem całe serce, poświęciłem się z racji tego, że w żyłach benzynę mam od najmłodszych lat. Jestem kartingowym mistrzem okręgu krakowskiego w osiemdziesiątym trzecim roku, stąd zamiłowanie do tych małych, wspaniałych samochodów. A jeżdżąc takim samochodem, czuję się, jakbym jechał go-kartem.
Cześć, powiedz, co masz tutaj w tym aucie, no bo brzmi kapitalnie.
Silnik seria jeden jeden pięć benzyna, trzy cylindry. E, na razie wszystko seryjne, e, żadnych tam jakichś mechanicznych modyfikacji nie było. E, jedyne co to e, wypolerowany korektor e, wylotowy, e, wydech zrobiony, przelotówka sto dziesięć milimetrów.
Planujesz jeszcze jakieś zmiany? Coś chcesz jeszcze robić?
E, tak, na zimę chcemy, chcemy wyciągnąć ile się da z tego silnika. E, głowica będzie zmieniana, będzie wkładana z i osiem, znaleźliśmy rozbitka właśnie i, i będziemy część kratów przekładać i docelowo, no, tak jak w i osiem, e, e, osobna turbina na każdy cylinder, lecz e, turbiny nie z i osiem, a normalne seryjne e, z tego modelu, tylko że potrójne.
Dobra, dziękuję Ci bardzo.
Wczorajszy dzień był dniem takim naszym głównym, jeśli chodzi o program, ponieważ tam zaczęliśmy od rajdu, podczas którego świetnie mogliśmy sobie spenetrować właśnie te piękne scenerie polskich gór, gdzie to właśnie te małe samochody mogły się świetnie zaprezentować na krętych drogach górskich. Zobaczyliśmy góry z perspektywy zupełnie innej niż zazwyczaj je widzimy, jeżdżąc głównymi drogami. Tutaj jeździliśmy wszystkimi krętymi, często bardzo stromymi podjazdami, wykonywaliśmy różne ciekawe konkursy, e, zarówno sprawnościowe, jak i takie, które opierały się o wiedzę na temat mini.
Są nagrody, rewelacyjny zlot.
Duża frekwencja.
Bardzo duża, tak. Dużo miniaków przyjechało.
Pogoda nam dopisała, dzisiaj się trochę pogorszyło, ale wczoraj było świetnie na rajdzie turystycznym, także atmosfera e, rewelacyjna, super okazja do spotkania z przyjaciółmi. Co jeszcze może?
Tylko przyjeżdżać, tylko przyjeżdżać i bawić się przednio.
Tak.
My jako Bawaria Motors mieliśmy okazję też zaprezentować nasze samochody i tutaj między innymi taką główną atrakcją na pewno był Clubman z nowym silnikiem trzystusześciokonnym z napędem na cztery koła, które setkę osiąga w niecałe pięć sekund. Ale mieliśmy również coś bardzo nowoczesnego, samochód, można by powiedzieć, samochód przyszłości, bo to, co nas pewnie w najbliższej motoryza- w najbliższych czasach motoryzacji czeka, czyli auto elektryczne. Także, a no i oczywiście Mini Countrymana, czyli samochód u nas największy, który też ma teraz wersję już w części elektryczną, czyli jest to wersja już plug-in hybrid. Dzisiejszy dzień przywitał nas już pogodą typowo angielską, jak to przystało na angielskie samochody. Dzisiaj widzimy się w Wiśle, gdzie mogliśmy powybierać najładniejsze z samochodów w bardzo różnych kategoriach, ale i też uczestniczyć w takich ciekawych atrakcjach, jak na przykład symulator dachowania czy pokazy, pokazy strażackie.
Zapraszamy, tu jest cały nasz team. Jutro dojadą kolejne osoby, kolejne samochody, e, także serdecznie zapraszamy podchodzić do nas, pytać, e, nie bać się. E, Jutro będziemy mieć również dużo atrakcji dla dzieciaków, e, ponieważ ten baner, który macie z tyłu, będzie mógł być malowany i tutaj będzie taka strefa dla dzieci. E, Także Was zapraszamy na jazdy testowe i podchodźcie do nas. Bardzo chętnie Wam pomożemy.
Mam nadzieję, że takich zlotów będzie coraz więcej, że coraz częściej będziemy się spotykać, nie tylko i na drogach, ale właśnie na tego typu imprezach. I na pewno my jako Bawaria Motors bardzo chętnie będziemy we wszystkich tego typu imprezach uczestniczyć. Więc tak więc do zobaczenia wkrótce na drodze bądź i na zlocie. Cześć!